Na naszym portalu rozpoczynamy cykl porad ogrodniczych. Programy przygotowujemy we współpracy z firmą ogrodniczą Zielona Oaza w Brzozowie. Koniec listopada to już ostatni moment, aby przygotować nasze ogrody na przyjście zimy. Rośliny, podobnie jak ludzie, wymagają ciepłego okrycia podczas najchłodniejszej pory roku. Doskonale nadają się do tego zimowe agrowłókniny i dwuwarstwowe kaptury ochronne firmy Agrimpex. Ten temat przybliża ekspert Kacper Kut z Zielonej Oazy w Brzozowie w pierwszym odcinku porad ogrodniczych.
Kaptur firmy Agrimpex posiada specjalne pory, dzięki którym e, roślina może oddychać. E, co za tym idzie, nie dojdzie do tak zwanego zaparzenia się roślin. Jak powinniśmy wykonać zabezpieczenie roślin? Przede wszystkim nakładamy kaptur na górną część rośliny i staramy się naciągnąć go do samego dołu. Kaptury firmy Agrimpex zaopatrzone są również w sznurek, który należy ściągnąć po to, żeby zabezpieczyć tą roślinę przed niską temperaturą i przed wiatrem. Następnie po zabezpieczeniu górnej części rośliny powinniśmy zastosować tak zwany kopiec, e, czyli kopczykujemy roślinę. Możemy użyć, a właściwie powinniśmy użyć do tego kory. Ważne, aby ta kora była odkompostowana, z tegoż to powodu, że tylko takowa nie wyjaławia gleby z azotu. Stąd stosujmy produkty sprawdzone. Tutaj kora drobna z zielonej oazy, odkompostowana, pozbawiona patogenów i szkodników. Zdecydowanie bardzo polecam do kopcowania roślin, jeżeli chodzi o okres zimowy. Taką samą korę możemy użyć również do kopcowania róż i wszystkich innych wrażliwych roślin na niskie temperatury. Kopcowanie wykonujemy w bardzo prosty sposób, to znaczy usypujemy kopiec wokół bryły korzeniowej, tak aby zabezpieczyć go przed niską temperaturą. Ponadto kora zapewni nam utrzymanie właściwej wilgotności gleby, przez co, przez co roślina w, w tym trudnym zimowym czasie, a zwłaszcza w czasie suszy fizjologicznej, kiedy będzie jej brakowało tej wody, cały czas będzie miała wilgoć wokół systemu korzeniowego. Usypujemy tego typu kopiec I tak przygotowana roślina z pewnością przetrwa trudny okres zimy. Produkty firmy Agrimpex to produkty najwyższej jakości, gdyż jest to firma z wieloletnim doświadczeniem w branży ogrodniczej. Produkty opierają się o specjalną agrowłókninę zaopatrzoną w pory, przez co roślina może oddychać, czyli ruch zarówno wody, jak i powietrza odbywa się zarówno do środka, jak i ze środka. Ponadto dodatkowym plusem produktów firmy Agrimpex jest to, że są one w białym kolorze, przez co nie asymilują one ciepła słonecznego, co za tym idzie, nie rozhartowują rośliny w słoneczne zimowe dni.
Ważne miejsce w ogrodzie zajmują drzewa owocowe. Zagrożenie chorobami grzybowymi zwalcza miedzian firmy Agrecol. Dzięki temu i innym zabiegom drzewa w naszych ogrodach będą zdrowe i zaowocują o odpowiedniej porze.
Aby nasz sad pięknie owocował w przyszłym roku, warto zabezpieczyć go przed rozwojem chorób grzybowych, które zimują w kącikach pędów. Do tego celu bardzo proponuję zastosowanie środka o nazwie Miedzian pięćdziesiąt W P firmy Agrecol. Zabezpieczy on rośliny owocowe przed takimi chorobami jak parch, jak zaraza ogniowa, jak drobna plamistość drzew pestkowych, a w przypadku drzew ozdobnych e, takie choroby jak na przykład opadzina modrzewia. Środek nanosimy, e, nanosimy za pomocą e, opryskiwacza. Ja już mam przygotowany, przygotowany e, środek w opryskiwaczu. Możemy to zastosować właśnie w taki dzień jak dziś, czyli w delikatnie pochmurny dzień, byle nie deszczowy. Nanosimy go delikatnie we wszystkie miejsca, zwłaszcza w kącikach pędów stosujemy go nieco więcej. Z tegoż to powodu, że w tych miejscach e, zimują zarodniki e, właśnie tych chorób, o których żeśmy powiedzieli troszeczkę wcześniej. Dlatego nanosimy duże ilości preparatu Miedzian na wszystkie drzewa i krzewy owocowe w naszym sadzie.
Ważnym zabiegiem ogrodniczym jest bielenie wapnem drzew. Doskonale nadaje się do tego wapno grupy Inco.
Aby zapobiec powstawaniu tak zwanych ran zgorzelinowych, czyli potocznie rzecz nazywając pęknięciom kory w naszych drzewach owocowych, powinniśmy zastosować tak zwane bielenie pni. Do tego polecam produkt grupy Inco, specjalne wapno, praktycznie gotowe do użycia. Po dodaniu wody, dwóch litrów wody do takiego wiadereczka otrzymujemy gotowy produkt, którym powinniśmy pomalować pnie naszych drzew i krzewów. Zapobiegnie to właśnie powstaniu tak zwanych ran zgorzelinowych, które powstają w wyniku dużej różnicy temperatur. To znaczy w słoneczne dni te pnie nagrzewają się, a w, podczas mroźnych nocy w wyniku dużej amplitudy temperaturowej ta kora zaczyna pękać, co za tym idzie, wpływa to bardzo negatywnie na zdrowotność i żywotność drzew owocowych. Nanosimy, nanosimy to wapno właśnie w okresie między listopadem a grudniem, a później zabieg możemy powtórzyć w okresie stycznia i lutego. Nanosimy duże ilości tego wapna na pnie drzewek. Ono z czasem może spłynąć, ale to, że ono spłynie pod samą korę, wpłynie tylko i wyłącznie korzystnie na to, że podniesie nam P H gleby oraz wzbogaci glebę w makro i mikroelementy. Zapraszamy zatem do centrów Zielona Oaza po zakup asortymentu, o którym opowiedzieliśmy sobie w dzisiejszym odcinku. Zielona Oaza. Sprzedajemy zielone marzenia.